Byłoby idealne oczywiście wyprowadzenie części instytucji publicznych albo nie tworzenie nowych. W związku z tym lokalizacja Urzędu Marszałkowskiego przy, w pobliżu Domu Żołnierza przed Teatrem Widmo jest y, niezrozumiałą decyzją. Śródmieście jeszcze bardziej się zakorkuje. Kolejną i wyliczenia wszystkie wskazują, iż ruch w ciągu dwudziestu najbliższych lat, ruch na wszystkich skrzyżowaniach w Śródmieściu zwiększy się trzykrotnie. Trzykrotnie zwiększy się liczba samochodów. I teraz argumentem za budową tego tunelu jest fakt, iż w ciągu dwudziestu lat nic nie robienie kosztuje nas półtora miliarda złotych. W ciągu pięciu lat stracimy tyle, nic nie robiąc, ile byśmy stracili, budując właśnie ten tunel. Kolejną sprawą jest zamknięcie obwodnicy wewnętrznej Lublina na odcinku między ulicą Krańcową a ulicą Diamentową, aczkolwiek to jest też związane z innymi problemami. To znaczy nie ma czystego rozwiązania w Lublinie. Próba rozwiązania jednego, jednej sprawy wiąże się z y, całym kompleksem innych spraw. Kolejna, co należy zrobić, dowiązać wreszcie układ wewnętrzny miasta do obwodnicy zewnętrznej na kierunku budowany na kierunku północnym. I wreszcie y, ostatnia sprawa. Lublin może stać się y, miejscem komunikacji europejskiej, komunikacji międzynarodowej.